Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku.
Hej! <laughs> Jedziemy.
Nadajemy prosto z paki samochodu.
Dokładnie.
Madzin podwozi nas pod C A Traveler, skąd jedziemy shuttle busem do San Pedro.
Dokładnie. Zmieniamy miejscowość. Jak wiecie, już nie pójdziemy teraz na wulkan, pójdziemy innym razem. Mazin mega fajny opiekun, naprawdę pokazał nam wszystko, fajnie było u niego nocować. E, więc jakby ktoś chciał, on ma dalej takiego workawaya, czyli praca za nocleg i poszukuje ludzi, e, więc... E,
Nocleg za pracę.
a co za różnica?
No jest, no.
Praca za nocleg to to samo. <laughs> No dobra, jakby, jakby ktoś chciał, to poszukuje dalej ludzi, cały czas ludzi na workawaya, czyli można pomagać mu przy grzybach, w zamian za to macie nocleg, więc naprawdę spoko, fajny gościu, więc polecamy.
<laughs> Nieważne.
Jakby ktoś chciał się z nim skontaktować, to piszcie do nas w komentarzach i o, na pewno damy dokładnie tak.
Damy, damy wam kontakt.
No.
A my jedziemy dalej.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Dobra, zabrał nas pan spod C A Travelers, wsiedliśmy do takiego busika. <clears throat> Wziął nasze bilety. Fajny taki tours, wrzucił nasze plecaki i teraz siadamy obok tego C A Travelers. Jakby ktoś chciał, to zamówiliśmy sobie kawki. I lokalna tutaj miejscowa kawa.
Lokalna kawusia.
Pani powiedziała, bo ja się pytam, czy to arabika, bo jest kwaśna, a nie lubię kwaśnych kaw, e, ta, bo robusta jest kwaśna i się pytam, to nie arabika, a ona mówi, że to jest bourbon?
Jakiś bourbon, jakoś tak nazywała, tak dziwnie, nie wiem.
Bourbon, czyli miejska tutaj właśnie.
Nie jestem pewna, czy dobrze powtarzam, <laughs> ale
Tak, więc to jest właśnie kawa, którą produkują tutaj, więc fajnie spróbować, ale nie dla mnie. Ja, za duża kwasowość i o Jezu, bardzo duża, naprawdę.
no tak.
Samej robusty jakbym się napił, to było, nie było aż taka. My jesteśmy kawoszami, bardzo lubimy, więc e, średnio mi podchodzi, ale spróbować miejscowej kawki, spoko. Zdrówko.
Dzięki za kawki.
Dzięki za kawki.
It hits me like a tidal wave every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave.
I witamy się z Wami z San Pedro. Dojechaliśmy i takie miłe zaskoczenie, bo jak sprawdzałam prognozę pogody, to tutaj jest dziewiętnaście stopni, ale te dziewiętnaście stopni tutaj jest <laughs> naprawdę gorąco.
No.
Jesteśmy tak jakby w dolinie, no bo nad jeziorem, więc e, no jest naprawdę gorąco.
Słońce smaży i naprawdę fajnie, miłe, miłe zaskoczenie, o tak, nie?
Jest piękna pogoda. Tak, jest piękna pogoda. Po jednym dniu takim trochę chłodniejszym stęskniliśmy się za temperaturami.
Tak, mamy jedną, ja mam jedną cienką bluzę w ogóle, więc masakra. Eee, ale dobra, i chyba i tak będziemy musieli kupić jakieś długie ciuchy tutaj.
No na pewno, ale to już swoją drogą.
No, jak na razie te miasta są bardzo górzyste, tam masz tylko góry i doliny, idzie się w górę i w dół. No naprawdę, e, nie ma, nie ma możliwości inaczej.
O.
I są bardzo ciasne, pokaż może na razie.
Czekaj, weź trzymaj te, bo ja nie mam siły.
<laughs> O, tak wygląda miasteczko. Cały czas się idzie pod górę. Akurat my teraz idziemy w lewo, więc pójdziemy w lewo. Tędy. Bardzo ciasne te ulice, jak widzicie. A tu powiem.
Tutaj bardzo dużo jest takich tuk-tuków jakby. Nie wiem, czy oni na to w Gwatemali tak samo mówią.
Na co?
No, na te tuk-tuki.
Tuk-tuki, tak.
Tuk-tuki.
Tak.
I tam już kawałek widzimy jeziorko. Generalnie mieliśmy bardzo ładne widoki po drodze, ale nic nie byliśmy w stanie nagrać, bo dużo krzaków było. No i wszystko nam zasłaniało. O, widzicie? Dużo tego jeździ. Tam jedzie zaraz kolejny. O, i za nim, ko- za nim kolejny.
Jaki ma ten...
Tu już mamy jakieś uliczne jedzonko. Ej, fajnie tu jest, nie?
Co?
Fajnie tu jest.
No, weź zobacz, te rozwidlenie pokaż, jak fajnie.
O, wow, faktycznie.
Miasteczko w górach. Powiem szczerze, że z dwoma plecakami to tak średnio kolorowo, ale ogólnie fajnie.
Miasteczko w górach. Fajnie, kolorowo jest.
<laughs>
Elegancko.
Budynki mają takie piętrowe, wąskie, wysokie. Dużo murali jest, często mijaliśmy dużo murali.
Tak.
Mamy, na, znajdzie, mamy nadzieję, że znajdziemy więcej. A nawet tak jak tu jest fajnie pomalowany.
Fajnie.
Niebiesko, w paski. Naprawdę spoko.
I bardzo dużo w ogóle kobiet chodzi w lokalnych strojach. Tak jak na przykład tutaj widzicie, pani ma taką spódnicę. Nawet, nawet widziałam po drodze, że był taki sklep z regionalną odzieżą.
O, tak, tak, z tradycyjnymi, z tradycyjnymi ciuchami.
Z taką, tak. Może sobie coś kupię?
Ale sklepów to tutaj jeden na drugim po prostu jest. I co sekundę tuk-tuki, nie?
I tuk-tuków też milion.
Fajnie, fajnie.
Ale fajnie, jak wąsko w ogóle, nie?
Aha.
Śmiesznie. O.
Fajnie, podoba mi się.
Fajnie, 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 fajnie.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Fajnie bym powiedział, fajnie.
O tu jaki fajny obrazek. Na, ta na tatuaż.
Znowu fajnie? <laughs> No to, o, na tatuaż.
Idealny.
Jakby ktoś chciał, to macie, zobaczcie za darmo.
Zobaczcie.
Wzór na tatuaż.
Wzór, proszę bardzo.
Mamy widoczek już na jezioro, a my skręcamy w prawo. Mamy tutaj jest jakiś hotel Jojas del Sol, ale my mamy chyba inny hotel. Jak wąziutko, śmiesznie.
O, uważaj, sraka.
Hotel Calibri. Aha. Hotel Calibri to nasz, tak?
Nie, nasz jest ten Peneleu.
Pene, a, Peneleu, czyli tam dalej.
Penele... Pene... O, pokaż właśnie ten sklep.
O, są tradycyjne takie stroje i fajnie to wygląda.
O.
Hotel Peneleu. Jeżeli się dobrze to czyta. Tak się to czyta?
Nie wiem.
A może w takim byśmy spali, patrz, takiej lepiance. Też by było spoko, chociaż w nocy może być chłodno.
Ja muszę, ja potrzebuję ciepłej wody, bo w ogóle jeszcze wczoraj po tej farmie okazało się, że w tym domu nie mieliśmy ciepłej, w ogóle nie mieliśmy wody.
Hmm?
I udało nam się tylko trochę opłukać. Ej, ładnie tu jest.
Tak. Hotel Peneleu jest, tu jest wejście.
Fajnie to wygląda.
Idziemy. Mhm. Jakieś bańki. <laughs> Bardzo kolorowo, ale fajnie tak kolorowo.
No. No.
Niebiesko, brązowo, zielono, czerwono.
Aha, no i najważniejsze, yy, za jedną noc płacimy jakieś tam sześćdziesiąt pięć złotych.
Mhm.
To w porównaniu do cen dominikańskich to ja po prostu czuję się jak w raju.
Dokładnie.
<laughs>
O, już chyba od razu przy wejściu mamy pokój. Tu wchodziliśmy w dół, z góry.
Ale mieliśmy mieć widok.
No masz, <laughs> widok. Masz okno i jak się wyjrzy da, dalej to... Si, o. O. Buenos, no, muchas gracias. <laughs> Muchas gracias.
Gracias.
Mamy dwa łóżka, ale takie, że na drugim możemy rzucić bagaże. E, pokażmy łazienkę.
Zawsze nas wydymają po prostu, no. Znaczy nie wiem, ja to bym się...
O, dobra, masz prysznic. Ty, znowu masz tutaj taki mało safety prysznic. <laughs> No zobaczcie, jest podłączony do prądu i ciepła woda na pewno jest, od razu ci powiem.
Tak?
Ciepła woda, tak.
No to git.
Jedna nocka dzisiaj tutaj, bo później mamy fajniejszy nocleg znaleźliśmy. Justynka znalazła fajniejszy nocleg, dlatego wzięliśmy tylko jedną nockę tutaj, żeby tylko przetrwać, przejść się po mieście.
Na przetrwanie, bo ogólnie mogli, moglibyśmy tam iść od razu, ale za dzisiejszą noc musielibyśmy zapłacić tyle, co tam za... Yy, co pojutrze za dwie. Za, za sobotnią noc po prostu jakoś sobie liczą ekstra, nie wiem dlaczego, ale...
No, więc trudno. Dobra.
Albo może nie było dostępnego takiego pokoju Tańszego.
Jest tak kolorowe to miasto, że w szoku jestem.
Dokładnie, jest kolorowo.
No.
Wyszliśmy, trochę się ogarnęliśmy w pokoju i wyszliśmy na miasto, ale zobaczcie, te uliczki są takie słodkie. <laughs> Naprawdę jest urocze to miasteczko.
Mhm.
Totalnie nie wiemy, gdzie iść, trochę błądzimy.
Znaczy musimy tam, ale zobaczmy tu, bo tu jest kilka restauracji jeszcze jakieś tam żarcia, ale widzę, że pozamykane.
Mm, na razie nie widzieliśmy żadnego street foodu i tak w knajpach średnio jedno danie kosztuje około siedemdziesiąt kecali, czyli to jest za jedno danie, więc generalnie my za tyle to wczoraj się nażerliśmy we dwoje na ulicy.
Czyli trzydzieści pięć czterdzieści złotych, no trzeba tak liczyć.
Więc e, szukamy dalej.
Ale wszystko tu pozamykane jest. No nie, wracamy.
Dokładnie, znaczy wracamy, tak?
Chodź. Tak, no. No tu jeszcze coś jest.
O, jeszcze tu coś jest.
Tu są śniadania, są po czterdzieści, czyli dwadzieścia złotych.
No, pizza za pięćdziesiąt pięć.
E,
No to tak jak no...
pizza za dwadzieścia pięć złotych, to nie jest to średnia. Duża jest za czterdzieści złotych pizza. E, co teraz jeszcze mamy?
O, tylko wczoraj to za te pieniądze zjedliśmy we dwoje, nie?
Sala. No, na ulicy, właśnie.
A, a dzisiaj...
Dobra, e, co tu mamy jeszcze? Na przykład ryż z kurczakiem trzydzieści złotych, burrito dwadzieścia pięć złotych. E, no takie ceny, no.
Kurde, żeby znaleźć gdzieś jakiś ulic, uliczny, uliczne jedzenie.
Tu pani siedzi, a tu ma pani awokado tylko.
Dobra, szukamy dalej.
Dobra, musimy wrócić. Musimy wrócić. Oczywiście wszędzie są murale, jakiekolwiek, tu jaki fajny.
Ale fajnie, jest pięknie, jest kolorowo, właśnie jest super, naprawdę.
No. Wszędzie, tu nie ma po prostu gołych ścian. O, tam jest, zobacz, jaki mural też, na całą ścianę. Mimo że to jakaś firma z cementem i cement sprzedają, to i tak są murale, to jest fajne. Ale ładne te malowidła. Dopiero jutro będziemy...
Tu zobacz, jaki paw jest narysowany.
<clears throat> Ale super.
Mega.
San Pedro.
Naprawdę. Przyjechać tutaj tylko, żeby tą sztukę uliczną podziwiać.
Uważaj, zejdź.
O, i tuk-tuki. Tu jakie drzewko piękne. Nie no, sztosik.
Bardzo ładnie, chociaż my i tak jesteśmy w tej takiej troszeczkę mniej turystycznej części miasta, bo dopiero jutro przenosimy się na tą stronę, gdzie jest i, i są targi uliczne i jest jedna ulica, nazywa się Gringo Street. <laughs> Czyli to jest najbardziej popularna ulica turystyczna, gdzie są jakieś kawiarenki, więc to wszystko już zobaczymy następnego dnia.
Tak. A jak ktoś nie wie, gringo to znaczy co?
Biały.
Tak, czyli ulica Białych.
To znaczy, to jest taki...
<laughs>
Gringo to jest potocznie określenie, e, ale to jest takie brzydkie określenie Amerykanina.
No taki białas, no.
Pieniądze ściągnąć i tyle.
Taki, taki gringo. O, i tutaj kolejny mural.
Tak, a ja nie wiem.
Nie no, pięknie jest naprawdę.
Super, dobra.
Ty, a my idziemy jedną z główniejszych ulic teraz. <laughs> No.
Main Street.
Znaczy, ale to taka poboczna ulica miasta mimo wszystko, ale i tak fajnie.
Oczywiście pewnie wszystko zaczyna się po godzinie osiemnastej, a my jak zwykle w porze jesteśmy głodni.
No bo my tak... Najgorsze jest to, że my nie jemy tak późno. Staramy się przynajmniej nie jeść tak późno. A nigdy nie jest nic czynne wtedy, gdy my chcemy coś zjeść.
<laughs> Dokładnie.
Jedzenia nie znajdziemy, więc dotarliśmy na cmentarz, już możemy się kłaść. <laughs> Ale
Nie no, ale generalnie tak e, na poważnie to chcemy wejść, bo zupełnie inaczej to wygląda niż u nas.
tak, to ładnie wygląda.
Tutaj najprawdopodobniej, tak podejrzewam, że są po prostu prochy ludzi, nie?
Chociaż, po, chociaż po drodze były trumny, nie?
Chociaż kurczę,
No ale taką trumnę w takiej długości nie, no jest, jest to długie.
właśnie, no zobacz, no jest to dosyć długie.
Mhm.
Więc e, możecie zobaczyć, jak wygląda gwatemalski cmentarz.
I zdjęcia robią.
No, to chyba są trumny, zobacz. Nawet tutaj widać.
Aha. I zdjęcia są, opisy są zdjęcia często.
Tutaj są wolne miejsca. Ale inaczej, nie?
Mhm.
Ale nawet cmentarz jest kolorowy, co nie?
O kurczę. Ale niektóre są stare. Na przykład tutaj pan urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym piątym, a zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Więc bardzo, bardzo stary.
Mhm.
I jest to dobrze zachowane, widać.
Ale piękne jest to, że to wszystko jest takie kolorowe, prawda?
Pani się urodziła w osiemnastym. Tak, no nawet te cmentarze są takie bardzo ładnie zachowane.
Mega.
Ładnie to wygląda, naprawdę.
Uwaga, znaleźliśmy. Kochanie, opowiedz, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy wreszcie, znaleźliśmy miejsce do jedzenia. Pokażemy, gdzie jesteśmy. Mas clientes.
<laughs>
<laughs> O, dzień dobry, dzień dobry, witam panie. Jak się panie bawią? Fajnie, nie? No ja też się cieszę, znalazłem jedzenie. <laughs> Tak, dokładnie. Jesteśmy na takiej miarę, to jest najgłówniejsza droga, jaka jest.
Dobra.
I macie coś takiego, tak, ta, Tacomex Prim... Tacomex...
Taksomex, taksomex.
Tacomex Primito. Tacomex Primito.
A, taką super.
Chodź, bo cię rozjadą. E, I pan tu robi tacos, quesadilla i e, tortas.
Taka meksykańska, nie?
Dokładnie, ale się cieszymy, bo ceny są w miarę dostępne, nie? <laughs> Hola.
Buenas tardes. <laughs> Idziemy.
Wszyscy są bardzo mili.
Tak, ja wam pokażę od razu ceny, jak to wygląda. Nie jest wcale źle. Mamy na przykład ym, taką ofertę cztery takosy za dwadzieścia dwa, czyli za jedenaście złotych mamy cztery takosy. Tortas to są takie kanapki zazwyczaj.
Hola.
Mamy na przykład z kurczakiem, to jest za dziesięć złotych, jedenaście.
High five.
Miesz-, mieszane mięso za dwa, za dwa, trzynaście złotych.
Yeah! <laughs>
Quesadille takie, to Justynka zamówiła sobie, macie różne mieszane i tak dalej, też za dwanaście, jedenaście złotych, więc naprawdę spoko. Ja na razie wziąłem sobie tacos, Justynka wzięła sobie quesadille. Ja oczywiście z chorizo, no bo jak jesteśmy w takim miejscu, to jak nie zjeść chorizo, jedno jakoś picie. Tu nie ma dużo osób. Hola! <laughs> Przyszedł mały, tu pan właśnie robi, o, już mi widzę takosy. Będę miał cztery i tak pewnie jeszcze domówię sobie tortas, bo to wyjdzie mi tam dwadzieścia złotych, ale zjem jeszcze chyba tortas, nie?
No ja takosę wezmę sobie później chyba, nie wiem.
Bułeczkę. Tak?
Jestem, jestem taka głodna, żebym zjadła konia z kopytami. Dobra, Kamil ma już jedzonko, o już mi też pan niesie.
Ale za gorące. O, si.
Ale chyba musimy chwilę poczekać.
Gracias.
Ładnie w ogóle wygląda. No zobaczcie.
Bardzo ładnie.
No i to ile kosztuje?
Eee,
dziesięć złotych? Tak.
eee, jedenaście. jedenaście złotych moje.
jedenaście. I moje tak samo. Nie wiem, mam ochotę zamówić już yy, pierwsza, mixita.
Który zamówiłaś? Mixitas, tak, to jedenaście złotych. No, za jedenaście złotych, kurczę.
Ładnie. Dobra, zaraz spróbujemy, ale chyba zamówimy sobie coś jeszcze od razu.
Tak, dokładnie, na pewno. <laughs> Dobra, Justynka próbuje pierwsza. Uważaj, bo ci się wysypie, jak masz e, ten, no.
Mm. Mm.
Quesadilka.
Dobra, ale trzeba sobie doprawić.
No to na pewno.
O.
Mm.
Mm.
Dobre? No to miodzio, to szamaj.
Mhm.
Teraz ja próbuję.
Dobra, trzeba doprawić sobie limonkę, takosa i amen.
Dokładnie. O.
I co? Jak w Meksyku, czy, czy brakuje trochę?
Pycha. Identyczny, ale brakuje mi ostrego sosu.
No i dobra, nie na żarty dupy.
Teraz pękniemy, jak nic.
<laughs> Teraz pękniemy, ja już go generalnie przez ten czas, co czekaliśmy, to już do mnie doleciało, ja już jestem tak najedzona.
Tak.
Ale mamy tortas.
Zobaczcie.
O, tu.
Kapustka jest, wszystko jest. Pomidorek. Ja mam z pastorem, czyli...
Tak, Kamil ma z pastorem, a ja mam z kurczaczkiem.
Tak, czyli to jest taka świninka. Mm.
Mamy nową dostawę mm, sałatki i tutaj z awokado.
Sałatki, bo żeśmy całą zjedli. <laughs> A sałatka jest fajna, bo jest ostra, więc ja ją bardzo lubię.
Proszę bardzo. Tak, jest ostra, pikantna mocno.
Mhm.
Ser się ciągnie. Dobre?
Mhm. Mm.
Dobra, ja też próbuję.
Jestem tak najedzony. A pan sobie, o, tutaj sobie mały chodzi <laughs> i sobie biega przy głównej ulicy, on się bawi, a tu robią jedzonko. Powiem wam, że z tej strony San Pedro, z której my jesteśmy, mega i w porównaniu do cen, bo przebiegliśmy prawie całą tą stronę miasta, jest przepysznie. Tu macie mapkę, gdzie możecie znaleźć to jedzonko i jest tanio, bo wybraliśmy czterdzieści siedem złotych, tak? No, za dwa dania i picie.
czterdzieści dziewięć. Ale ja, ja nie mam sił się ruszyć. Żałuję, <laughs> naprawdę żałuję. Ja już po tej quesadilli byłam już pełna, nie wiem, co mnie podkusiło, jakiś diabeł.
Mnie też, ale masakra, no masakra.
Masakra.
Przejedliśmy się, ale to tylko dlatego, że właśnie o, że jedliśmy tylko śniadanko.
Tak, no.
No i
I było takie dobre, że postanowiliśmy zjeść więcej, ale ja chciałam zamówić jedną kanapkę na nas dwoje, a Kamil, nie, ja zjem całą. No i wyszło jak zawsze.
o, masakra. No i oczywiście <clears throat> w Gwatemali królują autobusy szkolne ze Stanów przerobione, bo różnokolorowo, jeszcze wam pokażemy na pewno nie jeden, bo są fantastyczne, kolorowe, ładne. No i oczywiście tuk-tuki, jest, jest ich wszędzie po prostu jak w Tajlandii. Miliony. Ale mi się bardzo podobają te murale. Zobaczcie, jak to wygląda. To naprawdę nie są brzydkie jakieś graffiti mazane byle jak. Na prawie każdej ścianie są ładne murale. Jest mega. No i idziemy właśnie z Justynką, ale jak widać, Justynka nie ma siły po żarciu. <laughs>
Zaraz się pożygam.
No trudno było tyle nie żreć.
Żałuję.
<laughs> A ja wam pokażę.
To twoja wina tak w ogóle.
Moja, ja ci nie wpychałem.
No trochę wpychałeś.
Nic ci nie wpychałem.
Masz, masz, ja lubię takie pulchne, jedz, jedz.
<laughs> Boże. Zobaczcie, jak pięknie, jakie góry tu są. Zobaczcie. Ale ładnie. Naprawdę pięknie. Ciekaw jestem tylko, na które będziemy wchodzić, bo sobie postanowiliśmy, że będziemy na jakieś wchodzić, a jeszcze nie wiemy na jakie.
Ta, póki co to ja mogę, wiesz co?
Chodź, idziemy dalej. Mamy jeszcze jakiś kilometr, chodź. No to idziemy tędy.
O, ale chwila.
O, właśnie. Czas na, czas na.
O, o, o.
O, o. Będzie wlepka.
Czekaj, bo mi brzuch przeszkadza teraz. Nie mogę wyjąć.
Dokładnie, więc jak sobie przyjdziecie do San Pedro w Gwatemali pod taki punkt widokowy, to zostawiamy coś po sobie. Proszę bardzo.
Proszę skanować i dać znać, Czy znaleźliście?
Dokładnie. A my idziemy. No i teraz tak, dochodzicie właśnie, są takie domki, w ogóle Airbnb, więc można wynająć. No i jak będziecie koło nich przechodzić, przechodzicie przez taką bramę, stoi pani, pobiera opłatę, dziesięć złotych od osoby.
Gracias. Mhm.
<laughs> Idziemy. Muchas gracias.
Że ktoś sobie zrobił po prostu biznes, no trzeba wspierać lokalną społeczność.
Nie, to akurat rozumiem, no tak, no.
To nie jest żadna wielka, wiesz, firma, tylko po prostu...
Tak, tu macie w ogóle restauracyjkę obok, możecie sobie coś zjeść z widokiem, powiem szczerze, że zacnym tak naprawdę. Tylko że tu już się płot zaczyna.
O, możemy sobie fotkę zrobić, zobacz.
Możemy tak, a możecie sobie fotkę zrobić przed lustrem.
Ale ładnie.
Ją. Macie łazienki też, więc spoko.
Ładnie tu jest, dziesięć złotych to też nie jest jakoś mega dużo, no. Ktoś, kto jednak, wiesz, włożył w to pracę.
No, to prawda i powiem wam szczerze, zobaczcie, idziemy sobie takim mostkiem zaraz. Idziemy, za Justynką idę.
Ja osobiście, gdybym miała działkę z takim widokiem, sama bym zrobiła z tego biznes, więc sorry, ale...
<laughs> No tak, no. Na tę górę to jest wulkan San Pedro. Będziemy pewnie wchodzić, to jest trzy tysiące metrów ponad poziomem morza. Poszła Justynka. Zaraz trochę jej rozbujamy.
Jak się potem idzie śmiesznie!
<laughs>
<laughs>
Buja się na prawo i lewo.
Ale jak?
I zobaczcie, macie piękny widok dookoła. Naprawdę ładny. Ja wam nawet trochę zbliżę. Tam jest drugi wulkan, nie wiem, czy to nie jest Tikal jakoś tak, ale nie chcę wam skłamać. O, proszę. Zobaczcie, jak ładnie. Pięknie, przecudnie.
Bardzo ładnie.
Tu jeszcze macie właśnie taką rękę, na którą możecie sobie usiąść, macie serduszko, zrobić sobie zdjęcia. No ale z drugiej strony też przecudny widok. Wieje, wieje.
Tak, nie jest zimno, ale nie, nie, i tak czuję się trochę, mam taki stan podgorączkowy.
Wietrznie. No, już ma dość męża.
Chyba. Nie, po prostu, wiecie, z trzydziestu paru stopni na dwadzieścia parę i człowiek już chory, zima.
<laughs> Zima, no tak.
<laughs> Grażyna leży, odpoczywa.
Ładnie.
Ale zajebiście.
Nie no, super, ale te wulkany też robią robotę, powiem wam szczerze.
Robi wrażenie.
No i tu tak zawirowane chmury są nad tymi czubkami wulkanów. Mega to wygląda.
Trochę wieje.
Troszkę, tylko że <laughs> fajnie to wygląda.
<laughs>
<laughs> Jakby cię...
Ale i tak jest fajnie.
No jak? A jak już ma wiać, to niech wieje w Gwatemali.
W Gwatemali, dokładnie.
<laughs> E, generalnie chyba się stąd zawijamy.
No, zawijamy się, bo już jest zachód słońca, ale jeszcze korzystając z okazji, że jesteśmy bezpośrednio nad jeziorem.
To wam powiemy w ogóle, jak ono powstało, bo e, to jest też ciekawe.
O, nie, muszę tyłem do wiatru.
No, to jest też bardzo ciekawe. Ono powstało osiemdziesiąt cztery tysiące lat temu w wyniku erupcji wulkanu. I to jest kaldera wulkaniczna, czyli takie zapadlisko.
W takiej wielkości. Jakiej wielkości to jest?
Powierzchnia jeziora to około sto trzydzieści kilometrów kwadratowych. No to jest ogromne jezioro.
Ogromne. I wyobraźcie sobie, jaki musiał być wybuch, wybuch tego wulkanu, żeby to wszystko...
Jaki to musiał być wulkan w ogóle.
No kurczę, masakra.
<laughs> Średnia głębokość jeziora to dwieście dwadzieścia metrów, a w najgłębszym punkcie tego jeziora jest aż trzysta czterdzieści metrów.
No.
Wow! Ja nie wiedziałam, że jest w ogóle <laughs> możliwe, że są takie głębokie jeziora i to czyni go e, najgłębszym jeziorem w Ameryce Środkowej.
No.
Więc taka ciekawostka, ale nic nie widzę.
W ogóle tutaj występowała też taka rybka ameka brodawkowa, tylko oczywiście powpuszczali tutaj pstrągi i ją zeżarły, <laughs> więc już niestety nie ma tego, tej endemicznej rybki. I w tym jeziorze występują pstrągi jeziorowe, pstrągi tęczowe i okonie. Więc dla, e, dla miłośników wędkowania mistrzostwo, nie?
Nawet jednego rekina tutaj widzę.
Walenia. <laughs> Albo fo i foczkę.
<laughs>
<laughs> Macie też jakieś lustro.
Głupi jesteś.
Zobaczcie, możecie sobie zrobić zdjęcia. O, proszę.
No Kamil!
Tak, dokładnie.
No tobie to w ogóle nie wychodzi, w ogóle nie jesteś influencerem.
<laughs> Mamy jakieś kolorowe drzwi. I tu jest w ogóle ziemia wulkaniczna, więc bardzo dobra do upraw. Więc jeżeli ktoś sobie tutaj działeczko jakoś zrobi, to proszę. Zobaczcie, wszystko można sobie sadzić. I rośnie jak, jak talala, więc idealnie w ogóle, idealnie. A my uciekamy. Uciekamy?
Uciekamy. Dobra, po ciężkim dniu przemarzliśmy trochę
Tak, wieje. W ogóle pokażemy wam, gdzie jesteśmy, tak naprawdę. Proszę. Tam mamy widok jeszcze na nasze wulkany. Tu niestety jesteśmy w takiej małej kawiarence, ale akurat przed nami, gdzie jest jezioro, są krzaki. Nie wiem, po co oni je posadzili. I tam mamy jeszcze widok na jezioro. Więc e, zrobiliśmy sobie mały postój na...
i przyszliśmy na gorącą czekoladę. I słuchajcie, ceny tutaj jest miejsce takie no bardzo atrakcyjne widokowo.
Dokładnie. Tak.
E, kawa kosztowała cztery złote, gorąca czekolada siedem złotych, herbata chyba też cztery złote i kawa z mlekiem pięć złotych.
Pięć chyba. A, no tak, tak, no.
Więc myślę, że no spoko ceny.
Nieźle. I taki kubeczek niemały w sumie.
Dobra, na zdrówko, czarówko.
Zdróweczko. Spróbujemy.
Mmm, no jak czekolada, czego się spodziewałeś?
Ojej, słodka. Mm, słodka. No, ale czekolada, nie kakao.
Mmm, pyszna.
No, dobra.
Mmm, no.
Dobra. Mm, <laughs> się rozgrzejemy troszkę, a dupa urośnie <laughs> znowu.
Aha. Szczęśliwi kalorii nie liczą.
Tak, liczą. Właśnie ja muszę zacząć, masakra.
Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku.
I mam nadzieję, że będziecie w następnym. Z nami.
Do zobaczenia!
Cześć.
Aha! I nie zapomnijcie zostawić komentarz. I?
Bo Justyna do was przyjdzie.
No i? I co jeszcze?
No i subskrypcje ci co jeszcze nie zostawili oczywiście, nie?
No i paluszek w górę!
Logiczne.
Bye!
Heja.